Zapraszam w takim razie pana Radka Pogodę do nas z prezentacją Światowej Organizacji Zdrowia. Proszę.
Dzień dobry Państwu. Myślę, że jesteśmy w takiej sytuacji, że wszystkiego o tej organizacji powiedzieć się nie da, bo jeśli ktoś by poszedł za daleko, za głęboko i zbyt szybko, to skończy się tu pukaniem o szóstej rano, a potem może być już tylko ciekawiej. Jedziemy tak naprawdę najpierw po rzeczach konkretnych, a potem o tym, co mówi się o organizacji, o tym, w jaki sposób ona działa, jakie są jej prawdziwe i ukryte cele. Zaczynajmy od tego, czym jest W H O i przede wszystkim komu ona służy. Na to drugie pytanie więcej odpowiedzą paneliści i więcej wydarzy się w drugiej części naszego spotkania. Ja dzisiaj chciałbym Państwu pokazać troszeczkę informacji na temat tego, czym ta organizacja faktycznie jest. Przede wszystkim W H O opisuje siebie zgodnie ze stanem faktycznym jako agenda O N Z, której głównym celem jest odpowiedzialność za zdrowie publiczne. I tu bardzo ciekawe jest to, że nie jest ona pierwszą taką organizacją. Jak spojrzymy w historię, okazuje się, że tak naprawdę w roku czterdziestym ósmym, tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, już po drugiej wojnie światowej, organizacja to przejęła wraz z dobrodziejstwem inwentarza sporo ludzi, sporo sprzętu, różnego rodzaju lokalizacje, ale również rozpoczęte i kontynuowane nawet w czasie wojny badania od Agencji Zdrowia Ligi Narodów, która założona była w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, zaraz po pierwszej wojnie światowej, założona po to, aby radzić sobie z kolosalnym kłopotem zdrowotnym, który był tak naprawdę na terenie całej Europy, a jak wiemy, jak wyglądała kwestia tak zwanej epidemii grypy hiszpanki, ten temat rozlewał się dużo szerzej. Co ciekawe, ta Liga Narodów i jej agenda związana z bezpieczeństwem nie była pierwszym tego typu projektem, bo wcześniejszym było Międzynarodowe Biuro Higieny założone już na początku wieku dwudziestego, a tak naprawdę sama idea tego, żeby ponadnarodowo skupiać się na tematach zdrowotnych, na tematach związanych z zarządzaniem tak zwanym zdrowiem w skali światowej, to sprawy, które się ciągną jeszcze od połowy wieku dziewiętnastego, kiedy to po serii wojen zaczęto rozmawiać na temat tego, jak pomagać narodom, jak pomagać ludziom wyciągać się z kłopotów wywołanych przez same wojny. Celem, który deklaruje W H O, jest to, aby zadbać i osiągnąć jak najwyższy możliwy poziom zdrowia, jeśli chodzi o wszystkich obywateli świata. Jak zobaczymy pod koniec dzisiejszego dnia, nie mówimy tylko i wyłącznie o ludziach, mówimy też o kilku innych pomysłach, które do głów ludzi z W H O się pojawiły. Natomiast, co jest bardzo ciekawe, już tutaj warto jest sprawdzić, czym jest według nich zdrowie. Jak się okazuje, nie jest to tylko i wyłącznie kwestia naszego ciała, naszego ducha czy psychiki, ale również mówimy o zdrowiu socjalnym, cokolwiek nie miałoby to być. Ja nie ukrywam, te wszystkie hasła mocno Przywołują mi takie stare powiedzonko, jaka jest różnica między krzesłem i krzesłem elektrycznym? No właśnie, w szczegółach tkwi różnica. Główne funkcje W H O to zarządzanie przede wszystkim komunikacją i jakby responsem, tą odpowiedzią świata na zagrożenia epidemiczne i tych chorób endemicznych, dostarczanie wiedzy, ale również prowadzenie systemu, spójnego systemu rejestrowania tak zwanych produktów biologicznych. Mówimy tutaj o najróżniejszego rodzaju tematach związanych z choćby z lekami, z wszelkiego rodzaju sprzętem medycznym, wyposażeniem szpitali i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko hasła, które widzimy na stronach organizacji. To są wszystko te informacje, które płyną do nas w tym bardzo ładnie poukładanym szyku zdań, które zwykliśmy nazywać propagandą. Natomiast ja bym chciał Państwa dzisiaj zaprosić na króciutką wycieczkę w to, co robiła Światowa Organizacja Zdrowia od momentu swojego powstania. Zaczynamy od początku. Rok czterdziesty siódmy, pierwszy moment założenia samej organizacji i pierwszym jej działaniem jest coś, co jest w pełni zgodne z rozkładem jazdy. Przy pomocy systemu sieci teleksowych W H O zaczyna przesyłać informacje o pojawiających się problemach zdrowotnych, o pojawiających się zagrożeniach związanych choćby z epidemiami czy chorobami, które mają szansę stać się zagrożeniem ponadnarodowym, przesyłać między państwami, które tego typu chorobami mogą być za-, zainteresowane. Po prostu jeśli w kraju sąsiednim coś złego się dzieje, przy pomocy sieci teleksowych W H O zaczyna informacje na ten temat rozsyłać do krajów pośrednich, tak aby uniknąć problemów politycznych, jakichś blokad na poziomie ambicjonalnych, lokalnych kacyków i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem już chwilę później, bo w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym W H O po raz pierwszy dotyka tematu, który nam wszystkim jest dobrze znany. Pierwszy raz pojawia się promocja szczepień i to szczepień, które do dzisiaj tak naprawdę są dość mocno dyskusyjne i które powodują no, zmarszczenie brwi u wielu, wstrząśnienie ramion u innych, a u wielu oficjeli odwrócenie się i zatrzaśnięcie nam przed nosem drzwi tych pięknych, wyściełanych atłasem gabinetów. Pierwszą szczepionką, która została przez W H O popchnięta w świat, była szczepionka przeciwko gruźlicy i tutaj bardzo interesujący, również z naszego foliarskiego punktu widzenia, nie wstydźmy się tego słowa, bądźmy z niego dumni, jest sposób, w jaki ta szczepionka była dystrybuowana, w jaki sposób pojawiła się na świecie. Sama szczepionka została ogłoszona światu w roku tysiąc dziewięćset ósmym, chwilę później w roku dwudziestym pierwszym w trakcie badań zostaje podana pierwszemu człowiekowi. Tu dla skrupulatnych i tych, którzy potrafią odejmować, policzmy lata, nie miesiące, tak jak w przypadku operacji Warp Speed z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a lata, które trwało przepchnięcie tej szczepionki do pierwszego pacjenta testowego, który ją otrzymał. Później w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym Liga Narodów właśnie przez tą swoją agendę zdrowotną, tą szczepionkę przeciwko gruźlicy zaczyna mocno wypychać w świat i wszystko jest pięknie przez dwa lata. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty, północne Niemcy, miasto Lubeka. Szczepionka jest wysłana do zaszczepiania niemowlaków. Tego feralnego dnia czy tam w czasie tej feralnej akcji, o której dzisiaj możemy poczytać w annałach historii W H O, dwieście pięćdziesiąt jeden niemowlaków dostaje dawkę szczepionki. Niestety jest ona zabrudzona dodatkowym, niekontrolowanym szczepem wirusa gruźlicy i sto siedemdziesiąt trój, sto siedemdziesiąt troje z tych dzieci zostaje tą chorobą zarażonych. Widzimy to zarówno po badaniach objawów, jak również w badaniach radiologicznych. Okazuje się, że niestety jest to zarażenie na tyle poważne, że siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa z tych niemowlaków umiera. Mamy więc pierwsze takie mocne szarpnięcie za lejce i hasło, że nawet jak coś jest promowane na całym świecie, niekoniecznie jest to doskonale przebadane, niekoniecznie może to mieć rezultaty takie, jakie zamierzali sami założyciele. Chwilę później okazuje się, że szczepionka już jest ładna, już jest grzeczna, wszystko jest świetnie, to był jednostkowy wypadek, rok trzydziesty piąty, ta szczepionka idzie dalej w świat. Idzie dalej w świat, mimo tego, że tak naprawdę pozytywne testy skuteczności tego specyfiku, e, tak naprawdę dobrze wychodzą tylko w krajach o bardzo wysokim poziomie higieny, o bardzo wysokim poziomie odżywienia ludzi, odżywienia populacji, e, bo jeżeli w Wielkiej Brytanii sześćdziesiąt czy nawet osiemdziesiąt procent badanych osób, które tej szczepionce zostało poddanych, faktycznie wykazuje świetną reakcję i, i to, ten proces zamierzonego działania szczepionki się odbywa właściwie, to niestety im bliżej jedziemy równika, tym gorsze są wyniki. Tam po prostu wtedy mamy coraz słabszy poziom odżywienia ludzi, coraz słabszy poziom dostępu choćby do czystej wody. Okazuje się, że sama szczepionka nie wystarczy. Co ciekawe, Bill Gates i parę organizacji z nim związanych do dzisiaj tego faktu zaakceptować nie potrafią. Lecimy dalej, rok siedemdziesiąty czwarty to już jest w pełni wypuszczony na świat program, tej poszerzony program immunizacji praktycznie z roku na rok, oczywiście w różnych krajach w różnym tempie, tu Polska jak zawsze jest prymusem i idzie w pierwszym szeregu. Tak naprawdę z roku na rok lista szczepień obowiązkowych dla dzieci, obowiązkowych dla młodzieży się powiększa coraz mocniej. Później W H O zaczyna być coraz mocniej, jakby prezentuje siebie jako wielcy wspierający systemu generalnie medycyny, farmace-, farmakologii tej takiej chemicznej. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym pojawia się pierwsza lista tak zwanych leków podstawowych. Ona nie była wtedy jakoś przesadnie długa, dotyczyła chorób, które faktycznie dziesiątkowały ubogie społeczności, AIDS, malarii, wielu innych chorób, choćby właśnie gruźlicy, z którą nie poradziła sobie ta szczepionka z roku tysiąc dziewięćset ósmego. Natomiast dzisiaj, jeśli spojrzymy sobie na tą listę leków podstawowych, lekarze na sali, skorygujcie mnie, jeśli potraficie, dane na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, dziś na tej liście jest trzysta czterdzieści pozycji. trzysta czterdzieści leków jest podstawą w ogóle systemu medycznego na świecie, zgodnie z zaleceniami W H O. Później idziemy już w sytuację, która jest cokolwiek dziwna, dlatego to słowo cokolwiek, bo okazuje się, że W H O jako agencja, która odpowiada wyłącznie tak naprawdę, zgodnie z założeniem, za zdrowie obywateli świata, zaczyna zajmować się rzeczami, które są mocno dyskusyjne i dość mocno rozciągają, rozpychają na boki te uprawnienia, to pole zainteresowań. Rok dwa tysiące drugi pojawia się raport o przemocy i zdrowiu. Bóg mi świadkiem, ciężko jest to połączyć, ale jak widać da się. Ale to dopiero początek gry, bo dwa tysiące czwarty To strategia związana z dietą, aktywnością fizyczną i zdrowiem. Mamy wtedy sytuację, w której W H O bardzo ładnie i bardzo mocno promuje ten zdrowy styl życia i tak dalej, i tak dalej. Jakoś dziwnym trafem dwadzieścia lat minęło, ani ja nie jestem chudszy, ani wielu z Państwa, bądź uderzmy się w piersi. A jak popatrzymy na populację Meksyku, popatrzymy na populację krajów, szczególnie tego zachodniego Pacyfiku, te wszystkie populacje, które mocno są uzależnione od kukurydzy, od soi, tych dwóch upraw, które najmocniej są zasilane nasionami, jakby wygenerowanymi sztucznie, wygenerowanymi czy podkręconymi w laboratoriach. dwa tysiące czwarty rok, wprowadzenie strategii, dwa tysiące dwudziesty czwarty mamy najgrubszą populację ever, najgrubszą populację w historii. Jeśli chodzi o zagra-, zagrania w cokolwiek, W H O idzie dalej, rok dwa tysiące ósmy, pojawia się nasze ulubione hasło, zmiana klimatu. Zaraz po kryzysie finansowym, kiedy widać, że na bankach nie da się już zarabiać tak dobrze, jak się zarabiało wcześniej, jest zmiana banana, zaczynamy grać na klimat, zaczynamy grać na ten climate change. To jest moje, człowieka z trzydziestoletnim doświadczeniem handlowym najlepszy trik marketingowy w historii ludzkości. Mieliśmy ocieplenie, nie zadziałało. Mieliśmy ochłodzenie, nie zadziałało. Zróbmy zmianę. Gdzie by szło? W górę, w dół, w bok, w prawo, lewo. Wszystko będzie pasowało do agendy. Tutaj mamy zajęcie się również W H O tematem zmian klimatu i wpływu na zdrowie publiczne. Jak popatrzymy na tą organizację, możemy spojrzeć, że jest to całkiem spora bestia, bo ma w tej chwili siedzibę w Genewie od samego początku, od roku czterdziestego ósmego. Na świecie mamy sześć biur regionalnych i co ciekawe, nie udało mi się znaleźć niestety mapki, która by te podziały pokazywała, ale zwróćcie Państwo uwagę, że na tych, pośród tych sześciu biur regionalnych nie mamy klasycznych kontynentów, mamy specyficzne regiony. Co ciekawe, region ten na dole po środku, czyli region wschodniego basena Morza Śródzi-, basenu Morza Śródziemnego, rozciąga się aż po Jemen, rozciąga się po zachodnią Afrykę. Te podziały są bardzo interesujące. Ja bym szukał tych źródeł tych podziałów raczej w źródłach finansowania i lokalnych interesach politycznych, a nie do końca w sprawach zdrowotnych. Kto finansuje W H O? To jest temat, który podburza ludzi, który sprawia, że te pytania się pojawiają. W głównych mediach Państwo tego nie usłyszycie, natomiast spójrzmy na to bardzo szybko, ale dość szczegółowo. Lista krajów to rzecz oczywista. Na dole, na środku macie Państwo taką organizację jak U N O C H A. To jest organizacja, która zajmuje się naprawianiem szkód po katastrofach naturalnych. Natomiast na tym slajdzie dość interesująca jest ta nazwa w pierwszym rzędzie. To jest Fundacja Rockefellerów i jak spojrzymy sobie na źródła finansowania samego W H O, to one są bardzo interesujące, bo zaledwie dwadzieścia procent do corocznego budżetu samej organizacji jest faktycznie wpłacane przez poszczególne państwa w ramach tak zwanej jedno-, jednorazowej składki. Pozostałe osiemdziesiąt procent budżetu tej organizacji wpłacane jest przez tak zwanych wolontariuszy, czyli przez organizacje, N G Osy, ale również niektóre państwa, które oprócz tej swojej wpłaty jednorazowej, wpłaty rocznej, wpłacają też znacznie większe kwoty. Skończmy, spójrzmy na informacje, które wyciągnęliśmy z, bezpośrednio z raportów samego W H O, kto jest największymi darczyńcami właśnie w tej fazie osiemdziesięciu, w tej części osiemdziesięcioprocentowej tych wpłat dobrowolnych. Mamy tutaj Fundację Billa i Melindy Gatesów, mamy Gavi, jak Państwo znacie historię Gavi, czyli tego światowego aliansu dotyczącego szczepień, to macie świadomość, że to również jest organizacja państwa Gatesów, czy w tej chwili już pewnie samego Billa. Następnym w kolejności jest firma Baxter International, znana z tego, że dostarcza masę środków, które są wsparciem dla szpitali, ale również tak zwane żywienie poza układowe, czyli po prostu kroplówki najróżniejszego typu. Mamy Rotarian, mamy Fundację Rockefellerów i Fundację Rodziny Bloombergów. To są te organizacje, które wpłacają sporo pieniędzy, natomiast tu jest mocna dysproporcja, bo te wszystkie wymienione od Gavi w dół wpłacają po trzy i pół, po półtorej, po dwa procent samego budżetu W H O. Numerem absolutnie pierwszym, jeśli chodzi o dofinansowanie tej organizacji, jest Fundacja Billa i Melindy Gatesów. Oni wpłacają aż osiemdziesiąt osiem procent w latach dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, aż osiemdziesiąt osiem procent tego całego budżetu dodatkowo dorzucanego do W H O pochodziło od Fundacji Billa i Melindy Gatesów. Jeśli interesuje Państwo, o jakich pieniądzach mówimy, w latach osiemnaście dziewiętnaście, dwa tysiące osiemnaście, dwa tysiące dziewiętnaście było to pięćset trzydzieści jeden milionów dolarów. Później zrobiło się trochę grubo, Trump pogniewał się mocno na pana Tedrosa, zablokował finansowanie przez jakiś czas ze środków budżetu amerykańskiego tej organizacji. Mamy więc sytuację taką, że z braku laku, z braku Stanów Zjednoczonych jako głównego sponsora na miejsce pierwsze wysuwa się nasz lokalny tutaj europejski prymus, czyli Niemcy. Natomiast jeśli Państwo podsumujecie te dwie kwoty wskazane strzałkami, to znowu Fundacja Billa Melindy Gatesów i Gavi, czyli to stowarzyszenie, czy tam w tym momencie alians proszczepionkowy, podliczony do grupy daje kwotę miliarda stu milionów dolarów, niewiele mniej niż wpłata wielkiego państwa, jakim są Niemcy. Natomiast to wszystko zaczyna się robić jeszcze ciekawsze, jak spojrzymy na to, kto jest szefem tego całego cyrku. Dzisiaj szefem jest pan doktor Tedros Adhanom Ghebreyesus. Problem jest tylko taki, że jest on doktorem, ale filozofii, a nie medycyny. Jak widać, zna się doskonale również na tego typu sprawach. Był on z ministrem zdrowia Etiopii w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące jedenastego. Później jego kariera była jeszcze ciekawsza, o niej porozmawiamy za dosłownie moment. Natomiast to, co jest ciekawe, mimo tego, że jest oskarżany otwarcie przez etiopskich lekarzy, przez ludzi, którzy siedzą w tej branży zdrowotnej lokalnej na terenie jego własnego kraju, o to, że zamaskował i celowo ukrył trzy wybuchy epidemii cholery na terenie Etiopii w latach dwa tysiące szóstym, dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące jedenastym. Jego sukcesy raczej pokazuje się w formie takiej klasycznej dla polityków przecinania wstęgi. On bardzo chętnie budował szpitale, bardzo chętnie zatrudniał personel medyczny, bo to są cyfry, przy którymi, którymi można się pochwalić przed ważnymi zdarzeniami politycznymi. Kłopot jest tylko taki, że w tych szpitalach nie zawsze było środki do niesienia pomocy. Mieliśmy więc piękne budynki, które niespecjalnie mogły cokolwiek zrobić. Co więcej, jeśli chodzi o historię samego pana Tedrosa, to trzeba pamiętać, że jest to człowiek, który wywodzi się z absolutnie najgłębszej, no tej wojującej lewicy. Był człowiekiem, który wspierał partię T P L F, która chwilę później została przez organizacje międzynarodowe po prostu zakwalifikowana jako organizacja skrajnie terrorystyczna. Dopuszczał do dyskryminacji na, na plemieniu Amhara. To jest człowiek, który pochodzi Z plemienia Tigray, czy tam z rejonu Tigray, z takiej całkowicie na północ Etiopii wysuniętego regionu. Na tym terenie właśnie te dwa plemiona, Amhara i Tigray, konkurowały ze sobą. Kiedy więc przyszło do wspierania ludzi lekami, żywnością i tym wszystkim, co wysyłał świat dla ratowania ludności Etiopii, okazywało się, że ta pomoc trafiała dość selektywnie w ręce jednego plemienia, a w drugim troszkę mniej. Podliczenie tego po latach pokazało, że pięć razy więcej pomocy otrzymywali jego ziomkowie właśnie z tego plemienia Tigray niż ludność Amhary. Jak się okazało później w cenzusie, czyli w takim badaniu populacji w czasie lat funkcjonowania pana Tedrosa jako ministra zdrowia, a później ministra spraw zagranicznych, gdzie miał również ogromny wpływ na organizację i zarządzanie pomocą, dwa miliony ludzi z plemienia, które jemu się nie do końca podobało, ubyło w tym czasie. Mówimy tutaj głównie o śmiertelności niemowląt, mówimy głównie o środkach, które pozwalałyby utrzymać młode dzieci przy życiu. Dwa miliony ubytku w populacji, no to jest wynik, który stawia tego faceta naprawdę w rzędzie największych. Hitler, Stalin, zapraszamy, pierwszy, pierwsza liga, klub absolutnych mistrzów. Jakie są cele Tedrosa? On dzisiaj jest człowiekiem, który wprost, w tej, zaczynając swoją drugą kadencję, mówi o tym, że zdrowie jest istotne, ale to zdrowie trzeba postrzegać poprzez pewien pryzmat. Jego absolutnym celem, według własnych jego słów, jego, jego własnej misji jest to, żeby realizować cele zrównoważonego rozwoju. Myślę, że ludzie, którzy umożliwili mu tak sprytne, tak sprawne przejście przez rzeczywistość, tutaj dużo mogą mu zawdzięczać. Mówi też otwarcie o tym, że zdrowie będzie centralnym punktem agendy O N Z. My dzisiaj wiemy już, że będzie wykorzystywane też jako taki doskonały, najskuteczniejszy, bo wchodzący w każde serduszko, w każdą rozmiękczoną głowę powód do tego, żeby nas wpuścić do środka. Natomiast to, co dzisiaj jest szczególnie istotne i co cały dzisiejszy dzień Państwu pokażę, Tedros mówi otwarcie o tym, że W H O będzie mocno próbowało angażować państwa. Jak poczytamy sobie zapisy pewnych dokumentów, okazuje się, że to angażowanie następować będzie kolanem lub butem, w zależności od tego, co będzie skuteczniejsze. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na ciąg dalszy.